Chłodzenie kluczowych procesów biologicznych jest bardzo wyczerpujące dla organizmu i nie zostaje już wiele energii na bardziej złożone procesy.
Upał generalnie powoduje, że człowiek zaczyna się przystosowywać do tego, żeby sobie poradzić z odprowadzaniem ciepła. No to jest bardzo energochłonny proces i wtedy całe zasoby są przekierowywane właśnie do tego, żeby sobie poradzić z tym upałem, co może osłabiać struktury hamujące w mózgu. I to jest jedna z koncepcji. Przez te powody słabego hamowania no człowiek może być właśnie bardziej wybuchowy, impulsywny, może dokonywać reakcji gwałtownych.
Stąd też m.in. w gorące dni rośnie liczba ataków agresji.
Pośród takich różnych badań wiemy na przykład, że jest więcej osób, które się zgłaszają do izb przyjęć szpitali psychiatrycznych w tych dniach.
Próbując odpowiedzieć na pytanie, dlaczego temperatura wpływa na nasze zdrowie psychiczne, musimy zajrzeć w głąb organizmu.
Gorzej śpimy, gorzej funkcjonujemy w ciągu dnia. Endokrynne aspekty stresu, czyli wszelkie hormony stresu, które się wydzielają, kiedy działa na mnie taki stresor w postaci wysokiej temperatury przez dłuższy, dłuższy czas. Może to są aspekty dotyczące dopaminy, serotoniny albo jakichś obwodów mózgowych i ich pewnego współgrania właśnie w sytuacji nasilonej temperatury, wyższej temperatury. Nadal zastanawiamy się, co z czego wynika. No ale pamiętajmy, że podwzgórze, które odpowiada za termoregulację naszego ciała, jest też jednym z elementów osi reakcji na stres.
W 2011 roku na łamach magazynu Psychological Science wykazano, że w czasie wzrostu temperatur dochodzi do częstszych gwałtów, a także aktów przemocy domowej.
Wiemy, że już ta temperatura powyżej 25,7 stopni Celsjusza, ona już może wpływać na takie upośledzone właśnie nasze funkcje poznawcze, na gorsze funkcjonowanie poznawcze. Powyżej 35 stopni, no prawda, już tutaj pojawiają się kolejne te objawy. Mogą się pojawiać też takie nasilone objawy depresyjne, lękowe, a powyżej 37 stopni Celsjusza, no tutaj już może się też pojawiać właśnie taki aspekt tej zaburzonej oceny sytuacji.
W pracy opublikowanej 6 lat temu na łamach International Journal of Environmental Research and Public Health jej autorzy wskazują kilka prawdopodobnych mechanizmów odpowiedzialnych za to, że ciepło potęguje patologiczne procesy zachodzące w mózgu. Na pierwszy plan wysuwają się stany zapalne.
Stan zapalny też może być czynnikiem, który trochę wyjaśnia ryzyko zwiększonej częstości chorób i zaburzeń psychiatrycznych w tym czasie.
Na co dzień ludzie są w stanie radzić sobie z temperaturą. Problem zaczyna się, kiedy jest to okres przewlekły, czyli trwający na przykład kilka dni. Wtedy, mówiąc kolokwialnie, hamulce puszczają.
Jeżeli to jest chwilowe, nie wiem, idę sobie do sauny, czy robię sobie zimny prysznic, to wiemy, że ma to skutki prozdrowotne, ale utrzymujące się dłużej, wpływające na przykład na nasz sen, może mieć przełożenie na nasze funkcjonowanie poznawcze.
Im goręcej, tym trudniej jest wytrzymać, prawda? I trudniej jest nam zahamować różne reakcje. No, człowiek jest rozdrażniony, może mieć niepokój, może być zmęczony i z tego powodu jeszcze bardziej słabiej hamujący swoje możliwości radzenia sobie, ale też takie wybuchowe reakcje.
Cytując stronę poradni psychologicznej ProPsycho, ludzie są wtedy częściej poirytowani.
Nieodpowiednia temperatura do właśnie takiej mojej homeostazy, żeby utrzymać tę równowagę w ciele, będzie stresorem, a jeżeli pojawia się stresor, no to będą pojawiały się też reakcje.
Zjawisko znane jako efekt długiego, gorącego lata wiąże się m.in. z przyspieszeniem bicia serca, obniżeniem ciśnienia krwi, skokiem adrenaliny i testosteronu, bólem głowy, odwodnieniem czy ogólnym dyskomfortem. W skrócie, ciało zostaje postawione w stan gotowości.
Możemy sobie wyobrazić poczekalnię na przykład do lekarza w miejscu, gdzie nie ma klimatyzacji latem. Ludzie są zdenerwowani i myślę, że to są takie sytuacje, które być może część z nas doświadczyła, że ta irytacja, to poddenerwowanie pojawia się w sytuacji, kiedy działają na nas takie stresory w postaci wysokiej temperatury.
W dni gorące, letnie lubimy się chłodzić. Jednym ze sposobów chłodzenia się jest alkohol spożywany w większych ilościach właśnie na takich różnych biesiadach, grillach i tak dalej, kiedy tego alkoholu jest więcej. Również to może być czynnikiem różnych zachowań nieodpowiedzialnych.
I też paradoksalnie odwodnienie.
Odwodnienie jak najbardziej, odwodnienie i niedopilnowanie tego prawidłowego nawodnienia też może dawać różnego rodzaju powikłania. No oczywiście nie tylko psychiatryczne, no bo tam również kardiologiczne, prawda, układ krążenia bardzo źle to znosi. No ale kiedy jesteśmy zagrożeni, kiedy mamy różnego rodzaju problemy ze zdrowotnym stanem, to nasz układ psychiczny też na tym cierpi.